Siemanko, z tej strony Kejspal, a to jest pierwszy odcinek z serii Zagrajmy z kolegą na Survivalu. To jest mój kolega Yiannis.
Siemanko.
Tak. Trochę się tutaj obiegli, trochę żeśmy szukali miejsca na... Ej, sorry, sorry. Ja potrzebuję jedzonka.
Ja też potrzebuję.
Dobra. To mam 3. To poczekaj, może uzbieramy drewno, zrobimy sobie gdzieś domek i ten. To zbieraj drewno.
To znaczy, dobra, nie, ja już nic nie będę mówił.
Tak. To jest mój pierwszy... To jest tak właściwie mój pierwszy film na nowym kanale. Z moim kolegą. Tak.
No. A to jest mój... Znaczy, no ja też bym nagrywał, ale muszę powiedzieć problem. Potem możemy na moim serwerze nagrywać, zrobię.
No.
No.
Dobra.
Możemy też zrobić tak, tylko że będzie na Hamachi. Jak będziecie chcieli grać, to piszcie na jego kanale na komentarzach, że chcecie mieć No może zrobimy coś takiego, co no, a fajnie. Ile masz drewna?
Masz siekierę.
Dzięki.
Dużo. Ale uzbieram jeszcze trochę. Bo jest potrzebne.
Mi się drewno.
Bez drewna nie przeżyjesz, jak to się mówi. A, masz sobie zjedz.
Czekaj, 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 czekaj. No właśnie, weź to na chwilę. Ja sobie zrobię kilofa drewnianego. I pójdę zebrać to. Bo ja też to znalazłem ten węgiel.
Gdzie?
No węgiel znalazłem w tamtej jaskini pod nami.
No, spoko.
To ja idę go pozbierać. To będziemy mieli...
Dobra, to ja zrobię łopatę i kilof, to się tutaj osiedlimy.
Ja już mam kilofa i siekierkę. No, jest węgiel.
Dobra, tutaj taką dziurę zrobię. Prowizoryczną, jak to się mówi. Dobra.
Hej, spal.
Dobrze, że masz węgiel, bo nie przeżyjemy.
No. Hej, spal, mogę coś powiedzieć?
Tak, tutaj jest muzyka. No mów.
Bo to jest mój drugie konto, tak jakby moje drugie.
No, czyli on ma dwa konta.
Moje pierwsze konto.
Tak, mi jest potrzebne trochę węgla, więc sorry, jak ci trochę odejdź na chwilę, to ja sobie trochę wezmę.
No. Mam 14, 15, też 17.
Mi jest potrzebne tylko 3.
Kobla też pozbierajmy.
No, kobel się przyda na piecyk.
No.
Zombie! Dobra.
Ej, a ty możesz robić cięcia?
No mogę, ale mi się nie chce.
Spoko, tylko się tak pytam.
Dobra, masz połowę życia, wiesz o tym?
Wiem.
Dobra, ja... O. A, czekajcie, ja zrobię piecyk i mam...
Dajcie subskrypcję. A ty podasz mi mój kanał?
A! No mój kanał jest w tym, w opisie na Skype'ie.
Mój kanał też podasz w komentarzu?
Dobra. No.
Bo ja zaraz dednę. Weź mi daj żelazo.
To bierz pierwsze, bierz pierwsze. Tutaj jest.
Bo już biegać nie mogę.
Ja też mam tylko dwa.
Nie, od razu lepiej.
Dobra, to ja sobie wezmę ten.
Masz tutaj. Wszystko ci dam w sumie. Oprócz kilofa i żelaza.
O, nieźle. Dobra. Teraz musimy przerobić to całe drewno. I robimy tak.
Weź mi ten miecza.
Dobra, zrobię trochę pochodni.
Nie za dużo, no nie, bo już się mam mało, to wiesz. Ty daj mi tego kobla, to zbuduję jakąś taki pierwszy lepszy domek.
Ale tutaj mam, tutaj w dołku sobie <laughs> zamieszkamy. W dołku, kurde.
Prowizoryczny.
No, czekaj, co ja miałam? A. Tak. Dobra, masz skrzynki. Ej, gdzie jesteś?
Na dole.
Masz skrzynki. Dobra. O fuck, ciemno się robi.
No i dlatego chodź tutaj.
Dobra, czekajcie. To ja zabiorę piecyk i te inne. A, miałam ci miecz zrobić. To poczekaj, zaraz ci zrobię tylko.
Bo wiesz, w razie czego.
No, szybko, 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 szybko. Dobra. I to on tutaj będzie kopał, a ja mu porobię rzeczy. Dobra, zrobię nam podstawowe itemy. Jak będzie, daj mi kobla. A dobra, ja mam. Dobra, zrobię nam dwa miecze.
I zrób mi też kilofa.
Masz.
Bo mi się kończy.
Po co mi siekierkę dałeś?
Nie wiem. Do skrzyni wrzuć. Kurde, no kilo.
Już ci robię.
Muszę zobaczyć.
Masz.
Rakiem coś tam.
Dobra, tobie siekierkę. Masz siekierkę kamienną?
Dzięki. Ej, może tu na stałe zamieszkamy.
Możemy. Czekaj. A, jeszcze ten, łopaty dwie.
Gangster chce, żebym zagrał z nim ten. Pisałem mu, że nie. A teraz mi napisał albo Lola, albo Minecrafta, no nie.
Ej, no co jest, nie mogę wyrzucić!
O, mam łopatę.
Ej, czekaj, bo mi się coś przestawi. Q-drop. What the hell? No dobra, nieważne. Dobra, kopiemy.
Masz laga?
Okej, cięcie. Dobra, jesteśmy po krótkim cięciu. Stało się tak, że coś mi się pokazało, że kolega, że Yiannis mógł sobie grał na serwie, a mi ścięło tak całkowicie, że miałem counter serwer, że nie mogłem wbić. Ale dobra, już jest wszystko opanowane i jest gicior.
Ej, zobaczę, czy jest dzień. Noc. Dobrze.
Dobra. Kopiemy. I tutaj jeszcze jeden do góry.
Oko.
To ty kop kobla, a ja wykopię tego, dirta. No jeden do góry, żeby to jakoś wyglądało, bo chyba nie będziemy mieli domu pół dirta. Tylko musimy to jakoś ozdobić.
Szybko, mam dwa diamenty.
What the hell?
No bo to jest ten. Nie znasz?
Drop ze stona. Ej ludzie, jaki prokoksik. Ej, skubaniec, dobry jest. Nieźle.
Stary, ja raz miałem takie szczęście, że co rozwalałem ten kamień, no nie, to mi wylatywały dwa diaksy. Znaczy zbierałem za 64 diaksy, no nie.
Jaki troll. Daj mi całego kobla, jakiego masz. O fuck! Człowieku, skąd ty to masz?
Kopię się.
Dobra.
Piecyk. Postaw piecyk.
A, pies
Tutaj, oto. No co, tylko kopę? Zaraz sobie zrobię diaks mieczyk.
A czy ja cię uderzyłem?
Nie no. Zostawię sobie diaksy.
Nie, diaksy odkładaj. Jak zbierzemy 44 diaksy, to sobie dwie zbrojki zrobimy. No i dobra, poczekaj, postawię tutaj pochodnie. Nie niszczy jej lepiej.
O, mam żelazo. Nieźle, mam żelazo, jest spoks.
Co?
Czekaj, skrzynkę postawię.
Czekam.
I tutaj chowamy wszystkie cenne rzeczy. I takie mniej cenne.
Mam też dwa żelaza i no przecież to.
Ej, to możemy kilowy żelazny zrobić.
No. Zaraz mi się kamienny kilof skończy. Już.
Spoko, mam dużo kobla, to zaraz ci. To masz 3 kobla i sobie zrób.
Ale już mam.
No dobra, ale zatrzymaj sobie te 3 kobla. O, złoto mam!
Po ile odcinki?
What the hell? Słucham?
A i po ile będą odcinki?
A ja wiem.
20, 15 minut.
Dobra, weź tutaj rozkop i postaw kobla. A ja postawię tutaj pochodnię, o tak. Dzień.
Jest dzień, to... Aha.
Nie, jeszcze nie, ale się już zaczyna. Zapomniałem w ogóle, idiota ze mnie, że mam łopatę.
Dobra, kibla już nie mam. Wychodzę.
Dobra, to idź.
Porozwalam kilka potworków.
O, 3 żelaza mam! Dobra, oddam ci.
A, no dobrze.
Do skrzynki.
Czekaj, set home se ustawię.
Ej, czekaj, wszyscy tutaj, wszystko to tutaj niszczymy.
O kurde!
Co?
No tu musimy zapamiętać, aby łóżka sobie zrobić. Bo tu home nie można.
No spoko.
Chyba że czekaj.
No można gildię zrobić i SS Hammer. Daj mi moderatora.
No, a ja ci dodałem. Czekaj chwilę, ZW, dobra?
Dobra.
Dobra, kolegi nie ma.
Jestem, jestem.
Prawda, jeśli nagrywa?
Co ty zrobiłeś ze wszystkimi rzeczami w skrzynce?
O, czekaj, bo przez przypadek wszystko zabrałem. Wejdź, zejdź. Daj mi moderatora. O. Jaki? Kurde, szybki. Powiedziałem, daj mi moderatora, a tu proszę, puf, moderator. Nawet nie zdążyłem powiedzieć. Dobra.
Mego, mego.
<laughs> Zaraz się ślicznie. <laughs> Ej, ludzie, jaki tekst. Moja siostra ogląda bajkę dla dzieci, co nie? I tam jest taki tekst. Tam ogląda jakąś bajkę, że Lilo i Stitch, jak ktoś zna, to niech pisze w komentarzach.
No ja znam.
<laughs> I tam jest coś takiego. Znaleźli jakiegoś kosmitę o takiego pięknego, ale takiego ślicznego, że aż się nie da go ten...
Jest eko.
Że nic się nie da zrobić, że jak się na niego patrzy, to od razu się odpływa w krainę miłości. Nie? Ale tak naprawdę on... O, złoto. On po 40 godzinach... Chciał mnie. Po 40 godzinach od aktywowania, bo oni są w takich kulkach i mają numery.
Daj złoto.
Od aktywowania po 40 godzinach wybucha wielkim smrodem, gorszym niż żygi, nie wiem czego, krowy. I tam taki jeden potwór, nie wiem jak on się nazywa, rybopotwór, zapomniałem jaka nazwa. On go ma i on się nie może oprzeć i on normalnie go ten, cały czas tuli.
Daj złoto.
Gdzie? Mam. Czy nie? I tam jest taki tekst, ten potwór taki wielki mówi. Jeden się taki mniejszy potwór się pyta, co to ma być? Ślicznusia podusia dla ślicznego potworusia koło ślicznego tatusia. I ten mały, ten duży potwór powiedział, a ten mały potwór powiedział, zaraz się <laughs> kurde, nie mogę powiedzieć. Zaraz się śliczniusio pożygusiam. Jesteś?
No.
Zaraz się
No słuchałem się.
zaraz się śliczniusio pożygusiam.
Zaraz się śliczny się pożygusią. Ale nie, my tutaj jesteśmy tylko na dwa odcinki. W trzecim odcinku idziemy już gdzie indziej. Tak. Drugi odcinek będziemy kręcili od razu potem.
Trzeci odcinek to może, nie wiem.
No lol, nie mogę tutaj nic postawić. Dobra.
Za kilka godzin może jakiś odcinek.
Za kilka godzin nie mogę.
Ej, masz chwilę cięcie?
Dobra. No już jest cięcie.
Dobra, no to czekaj, muszę wyjść. Czekaj, zalepię dziurę.
No dobra, jesteśmy. I tutaj się pożegnamy. Lajkujcie, subskrybujcie, oceniajcie.